Kiedy ich zabijam, zabijam ich na dobre.
Tutaj ja, czyli Ekaror, oglądacie odcinek Jak nie grać Lucjanem w ligę. <clears throat> No tak, gram Lucjanem na bocie razem z Maokajem. Raczej będziemy wygrywać, aczkolwiek wiadomo, zawsze jak to bywa.
Pojawiły się stwory.
Runki, pierwsze uderzenie, czarnoksięstwo w drugim, potki są.
Nie potrzeba mi spustów. Potrzebny mi tylko cel.
Mamy sustain. Widzę, mają chyba jakiegoś trolla w teamie. Będzie ułatwienie, żeby wygrać giereczkę. No, Eliska na dżungli chyba nie jest zbyt popularna ostatnio, ale zobaczymy.
Nie ma zbyt wielu problemów, którym nie zaradzi strzał w głowę.
Jeśli film Wam się spodoba, zostawcie lajka, subskrypcję, żeby nie ominąć kolejnych materiałów. A ja Was zapraszam do oglądania. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Podgłoszę trochę. Kajsa, Kajsa.
Mam cię na celowniku.
Dzisiaj wyjątkowo samemu.
Mierzysz tym kapiszonem do mnie?
Miałem grać z mamuśką znowu, ale no nie była w nastroju do grania i nagrywania. O ty kurde, ale ładnie dostała. Ładniutko, ładniutko. Dobrze, stary. No fuck, dostałem. Komenda. Widzę, że mi się tu profesor nie załadował. Wielka szkoda. O, dobra. Ty no wytyf. What the fuck? No, dobra, to już nie ma heala. No kurde, ale ona bije. Ale mnie ona bije. Teoretycznie możemy złapać, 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 złapać. Ło, ty kurwo mała.
Trwać w żałobie.
O, przepraszam, że wyzwałem, <laughs> ale to tak z przyzwyczajenia już poleciała kurwa.
Strażnik musi wiedzieć, kiedy
Zabiliśmy. Jest. Sztosik. No, widać, że chłop ignite, tfu, smite, egg, oczyszczenie. I jechana trollowanko. Zastanawiam, co w głowach takich ludzi się kłębi, kurde, po co?
Wszystko da się oczyścić. Tylko trzeba mieć odpowiednią amunicję.
Niech sobie, nie wiem, chce potrolować, to niech idzie na normale, co lubi, jak ludzie się rage'ują? W sensie, jak się denerwują, bo ktoś im grę przegrywa? Nie wiem, może mi ktoś wytłumaczy, bo sam tak na przykład robi. Byłbym wdzięczny za odpowiedzi.
W tym zawodzie nie ma miejsca na uczucia. Duże serce to łatwy cel.
No trzeba trochę... Ale wielka fala, piękniutka. Ile CS-ków. Ile CS-ków. Ale się odbije. Odbije się to nafidowanie.
Nie ubiory mnie prześladują, lecz to, co mogłoby być.
Pieniądze.
No dawać, dawać na tego bota. Kurde, grałem poprzednią grę Lucjanem. Ją chciałem ogólnie. Dziwna sprawa, bo mi się liga nie chciała w ogóle ładować.
Trzymaj strach na wierzchu, a nie będzie potrzeby wyciągania ich z kałuży.
Odpaliłem pierwszą gierkę, miałem tam Zaje Rakan. I w ogóle tego. Nie mogłem kupić itemów i dali remake'a. <laughs> Nie mogłem się ruszać, nie mogłem kupić itemów. Kamerą mogłem tylko sterować. Dali remake'a, dostałem karę, ranking, karę na LP. Potem kolejna gierka Lucjanem. Odpaliłem. Znowu mi nie chciał się w ogóle otworzyć nawet ekran ładowania. To zresetowałem. Kompa na szczęście zdążyłem. Udało nam się wygrać gierkę. Zrobiłem tam staty chyba około 16 kili. Ale miałem tam z 7 deadów, więc też tak nie za bardzo ciekawie.
Zawsze walczyłem z czarną.
Mogłem zawsze lepiej zagrać.
Nigdy nie sądziłem, że się z nią ułożę.
Ech, Senna. To jest... Co jest grane? Senna na topa poszła. Jeszcze z tym itemem, kurde. No to sobie po farmi, stara. Mhm. Sobie po farmi.
Każdy, do kogo strzelam, jest jej oprawcą.
Serca jak... No, kurde, ta gierka chyba nie będzie dużym wyzwaniem.
Każdy, kogo ratuję, jest nią.
Tak naprawdę to gramy chyba 4 na 5, więc... No cóż, ale już nagrywam to. Obrobię, wrzucę. Mam nadzieję, że się spodoba.
Mogę ją uratować.
Ostatni odcinek zaskoczyłem, bo ma prawie 150 wyświetleń, więc.
Mogę ją uratować.
Nice. Cieszę się niezmiernie. Jeśli chodzi o pozostałe serie, na przykład jak Gothic albo God of War, które ogrywam na kanale, aktualnie jest przerwa.
Życie jest piekielnie skomplikowane.
Raczej będę kontynuował serię, ale mówię, na razie przerywam. Póki gram rankedy, bo dużo w Lola teraz gram. Chcę wbić tą platynkę z nowym resetem. Nie, nie, nie atakuję jej tylko. To się wypierdzielimy.
Nic nie boli tak, jak patrzenie, jak coś dobrego się psuje.
Senna prawie go zabiła. Czy to Master był?
Sojusznik pokonany.
Miniony go zabiły. Bo Master nie żył. <laughs> Beczunia.
Jeśli nie jesteś w stanie przed czymś uciec, to przynajmniej spróbuj do tego strzelić.
Dobra. Trzeba trochę się powalczyć, bo kurde, nudno się robi na tej linii. Takie same farmienie, to wiecie.
Nie za fajnie się ogląda. Jakiś młyn byście chcieli oglądać, co nie? Kurde, 10-0 albo 0-10. Pewnie, ja też bym chciał 10-0.
Ludzie nigdy nie zmieniają się tak naprawdę. Muszę w to uwierzyć.
Jeszcze na rankedzie. Dobra, smoka może, co? Go, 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 go. Power Rangers. Ale pyszna kawusia. O, właśnie, robi smoka. Kto wygra, kto wygra?
Co za dziwne.
Dobra.
Wyspy cienia to przepiękne.
<laughs> Nie było walki na smajty. Chłop sobie znikł. Ona ma 4 kile. What the hell? A jest nafidowana. Jestem nafidowany, wiesz, że nie dam już plamy.
Chcesz trochę?
Pieprzę przegrane lejny, bo jestem dżunglerem. Tak było, nie ściemniam. Ogólnie nie wiem, czy robić jakąś serię z tego, że jak nie grać jakimiś Ej, no panie, idź mnie stąd.
Kiedyś myślałem, że nie ma nic silniejszego niż dotyk śmierci.
Jak nie grać jakimiś czempionami właśnie. Czy to tylko na adekery na razie, czy po prostu na dżungli też będę nagrywał. Bo jestem taki właśnie dżungler AD carry main. Tak sobie skaczę czasami. Nie ma chyba postaci, którą bym nie zagrał na bocie.
Będę potrzebował więcej.
Nie no. Zeri bym nie zagrał, Kog'Mawem. Zeri to nawet nigdy nie grałem. Twitchem. Dobra, chłop się chyba... Twitchem grałem parę razy.
W oczach mojego
No a tak to nie wiem, resztą postaci bym chyba zagrał.
to na pewno nic takiego.
Aphelios też tak trochę średnio, bo nie za dużo nim grałem.
Czasami rozsądniej jest po prostu iść do diabła.
Kurde, ciężko sobie teraz przypomnieć tych wszystkich AD carry. <laughs> Gravesem mogę zagrać na bocie. Też ADC.
Jak zabić coś, co już nie żyje?
Ale na większości mam siódemki, to
Wiązką światła z pistoletu.
ogarniane jest. Ale ładnie. Oj, dzwoni mi telefon. Przepraszam was. Jestem nafidowany. Jeszcze nie, ale zaraz, za niedługo.
Te pistolety mają przód i tył. Na twoim miejscu stanąłbym po której stronie.
Dobra, idziemy na mida, bo stojąc na tym bocie nic nie zrobimy. O, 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 o.
Nic do ciebie nie ma.
Chwilek.
Może poza wiązką światła.
Kurde, Nuners mnie wystraszył. Cholera. O bydlak.
Niektórzy nazywają to magią, ja celnością.
Troszkę bardziej bym wlazł pod ten turet i bym go zabił. No ale wtedy to ten master mógłby mnie zjeść. O, będzie plate, będzie plate. Mój. Moje złoto.
To nie wojna.
No, no, no. Wskoczysz, wskoczysz, hopie, wskoczysz, wskoczę.
Wojny kiedyś się kończą.
O, jebany!
Sojusznik pokonany.
What the...
Seryjny zabójca.
Zostaw. No nie, kurna.
Trupy w drużynie przeciwnej.
Ani jednego killa nie dostałem, a się wywaliłem.
Dwa trupy.
Ty cholero, nie domyta.
Nie do powstrzymania.
Tak się nie robi. Niby trolla wygrać chce. Bo nie brać Ignite. Kurde, co ja mam z tym Ignite'em?
Szczęście jest dla innych.
Smite'a.
Ja mogę liczyć jedynie na spokój.
Na topa. <laughs> Krycha, co dostał 3 tower shoty. Mi się odechciało. Jestem niepokonany. No to gra jest raczej wygrana, no nie ma co ściemniać.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Syndra 5-0.
Strzał za stracone lata, drugi za straconą miłość.
Nie wiem, no chyba, <laughs> że zintujemy totalnie. Będziemy grać jak ten Nuners. Tu. Ogólnie zauważyłem.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Zauważyłem, co zauważyłem? A, nieważne.
Te spluwy napędza gniew.
<laughs> Nieważne.
Mnie go nie brakuje.
Kto oglądał nowego kota w butach w kinie już? Był czy nie był jeszcze? W sumie mnie tam koledzy namawiali, żeby jechać zobaczyć. Ale tak jakoś mi się nie chciało. Ten weekendzik chyba był, co nie?
Uniki nic nie dadzą.
Jakoś mi się tak nie chciało, nie miałem weny. O, jak to nie dostała? Jak to nie dostała, ja się pytam. Jestem niepokonany. O, zasłoń mnie.
Jest tam, gdzie walczę z umarłymi.
Udało ci się zabić wroga.
Dzięki, stary. Jesteś niezwykle pomocny.
Trafiłem.
Przyszła Elis. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Co on robi?
Bądź broń.
O to. Chłopco znikł sobie. Wyparował. Dobra, bo chłop.
Sojusznik pokonany.
Co?
Zostałeś pokonany.
Wytyf. Jak ja sobie umrzyłem?
Zniszczyła wieżę.
Ja tam miałem jeszcze sporo HP. Nie wiem. Nie wiem, jak ja się wywaliłem. Znaczy wiem.
Widziałem za światem.
Znaczy być może... Aha, dobra, czaję. Miałem tyle HP, a tam ultimate Seny poleciała.
Moja żona jest w połowie martwa. To nie problem.
Myślałem, że dostałem najpierw te obrażenia.
Będę kochał tę drugą żywą połowę.
A ja później dostałem te obrażenia. Nie wiem, czy mnie rozumiecie.
Nie do powstrzymania.
Mam nadzieję, że tak, bo mi się tłumaczyć nie chce. Opa. Dobra, smoka, co? Tankuj Maokai. Pani lasu. Panie lasu. Drzewiec. Ogólnie ranga silver chyba 2 albo 1. Chyba silver 2. 80 LP. Dostałem chyba silver 4 na tego, na placementach.
Szczęście jest dla innych. Ja mogę liczyć jedynie
Ogólnie strasznie mi nie poszło na placementach. Ja chyba dwie gry wygrałem na 10. Oh my god. A to była straszna kupa, jeśli chodzi o te gry. Totalnie w każdej grze troll jakiś był.
Zawsze zatrzymuję jeden strzał dla siebie.
Albo Inter. No, czasami tym Interem byłem ja, wiadomo.
Na wszelki wypadek.
Czasami trzeba, żeby nie było za łatwo. Kurde minion. Nie czułeś prawdziwego bólu, kiedy nigdy nie straciłeś kanona.
Przeciwnik pokonany.
Widziałem tyle śmierci, że już jej nie zauważam.
Święta prawda.
Dominacja.
Domination. Oho, dobra. Bo chłop chce mi krzywdę zrobić.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
A.
Udało ci się.
Porobiony. Jak po 15 shotach. Porobiony. A będzie miał kaca. I ból dupy. <laughs>
Próbuję pamiętać ją.
Przeciwnik pokonany.
Jakby był na homo imprezie.
Może powinienem przestać.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Tego nie było, ja tego nie powiedziałem. To nie byłem ja, to był on.
Nie można uciec od kłopotów, ale można je odłożyć na jakiś czas.
Raz, dwa, trzy. To wygrałem.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
<clears throat> 10 golda.
Kiedy będą błogo martwi.
No ej, jeszcze mana.
Maniorka, maniorka. Ogólnie, jak ja zauważyłem, jak ja to pierwsze uderzenie, pierwszy raz grałem, w sensie, bo ja mam runy na profesorze, to mi automatycznie runy ustawia. Najlepsze podobno.
Coś wydaje się zbyt piękne, żeby mogło być
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Tak jak grają prosi. Ja takie, kurwa, gdzie jest mój press the attack? Mówię, to nie bije w ogóle nic, a potem, o kurde, taka druga giereczka. Jak ja na kombu one-shotowałem Gina. Znaczy wiadomo, nie na pierwszym levelu, ale... <laughs> Znaczy, nie na szóstym levelu, ale... Już po pierwszym itemie. No się zdziwiłem się. Naprawdę to ma petardę.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
O ej, no po co ta Erka?
Wymyślna nazwa dla kogoś, kto nie ma nic do stracenia.
Jakiegoś uselessa Erkę. Dobra, to chyba będzie strasznie szybka gra. Znaczy strasznie szybki filmik.
Drużyna zniszczyła inhibitor.
Oho, dobra, dostałem pięknego stuna. Superanczko. No ja nie chcę, nie wiem, czy ja chcę to puszować, czy to kończyć.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Ale cóż, szybka giereczka.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Akurat do śniadanka, do obiadu.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Raz, dwa, trzy.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
A ten Kasady musi być zdenerwowany.
Tam, gdzie
W ogóle ktoś u nich ogarniał? Ta Sena. Dobra.
Przywoływacz się rozłączył.
Jak widzicie,
Przywoływacz się rozłączył.
wygrana. No dobra. Dziękuję wam za oglądanie. Oczekujcie kolejnych odcinków. Siema, trzymajcie się. Cześć.